Cześć! Rozumiem, że jestem już na żywo, więc wow, oczywiście filmik będzie do obejrzenia potem, stawię go na publiczny. No i witajcie w moim pierwszym odcinku takim, że mnie słyszycie. Prosiliście mnie o Movie Star Planet na Instagramie. W ogóle jestem tak zdziwiona, że wy chcieliście coś innego niż tylko przeróbki filmowe i tak się cieszę, że niedługo będzie aż 10 subskrypcji. Już mam 8. W ogóle kanał mam od Wielkanocy dopiero, a już tyle z was mnie ogląda. Bardzo się z tego cieszę. No i dzisiaj specjalnie dla was Movie Star Planet. No i teraz może zalogujemy się na nasze konto, moje konto. Słuchajcie, w ogóle historia jest bardzo ciekawa. Teraz się loguję. Jak ja się nazywałam? Aha. <laughs> Tak, moje konto kochane, bardzo ciekawe. Nie no, słuchajcie, w ogóle no na Instagramie wiele z was mnie o takie rzeczy prosiło. Nie pokażę wam się niestety, ponieważ naprawdę nie chcę, ale pomyślałam, że taki odcinek z Movie Star Planet będzie dla was super, a to wszystko za to, że no ile dla mnie zrobiliście. No i tak, to jest moje konto, ale to nie jest historia dokładnie mojego konta, bo to nie jest moje pierwsze konto. Właściwie moim pierwszym kontem była Banshee Borucka 123 czy coś, no ale haker mi go, bla, bla, bla. Dobra, nieważne. A później moim kolejnym kontem była Gloria, na którym miałam 24 level, no i miałam VIPa na miesiąc, ale miałam tyle pakietów, że no co tydzień kupowałam sobie pakiet, rodzice mi pozwalali. No i usunęłam sobie to konto ze względu na naukę, a teraz pomyślałam, jakiś miesiąc temu to konto założyłam, więc wow. I dziękuję wam wszystkim no, za te propozycje, ponieważ to, mam nadzieję, będzie dla was fajny live. No i może zacznijmy od przebierzemy mnie. <laughs> Jezu, jak ja się tu jaram. W ogóle ja to robię dla was tak, no bo robię. Ja to robię dla was, no bo robię. Mówię, okej, spoko, nagram dla was live'a czy coś. Może wam się, przepraszam, to moja koleżanka, bardzo przepraszam. Ale ja z nią teraz piszę, ona pewnie mnie gdzieś tam będzie oglądać potem, ponieważ akurat teraz jedzie na angielski. Pozdrawiam cię, Wiktoria. <laughs> No i tak, nie wiem, w co się przebrać. Tych ciuchów niestety nie mam za dużo. No ale i tak się cieszę, że chociaż coś mam, bo w ogóle Alexa, w ogóle poczekajcie chwilę, zapraszajcie, już ją reklamuję, tutaj jesteś pozdrowiona. Alexa 19990. W ogóle Wiktoria, wspierasz mnie naprawdę.
I mam nadzieję, że wy teraz też mnie zaczniecie wspierać. Także zapraszajcie do znaj hashtag funny123. Wow, no i może zagrajmy sobie w Ubierz się. W ogóle to jest moja ulubiona gra z dzieciństwa. Jak miałam jeszcze to moje pierwsze konto, moja ulubiona gra. Słuchajcie, napiszę, nagrywam na YouTube. Nagrywam na YouTube. <laughs> Dobra, spoko, ale tak pierwszy raz naprawdę nagrywam. Wow! Epoka kamienna, kurde, tu nic takiego nie ma. Ja w ogóle nie znam się na tych takich typach mody. Nie rozumiem tego w ogóle, o takie, ej, różki miały być, dobra, nie wiem, Jezu, jak ja się tym jaram, ja jeszcze w ogóle nie jestem taka wprawiona co do nagrywania, no ale robię to dla was i wow. Wszystko tu się dzieje. Lol totalny. Jeszcze raz lol. <laughs> Ja nie mogę. To jest jakieś posrane, naprawdę. Kto wygrywa tą rundę? Żal, że nie ja. Ja kiedyś udawałam, że nagrywam na YouTube i tak wpisałam, żeby, wiecie, dostać prezenty. No ale teraz naprawdę mnie na YouTubie widzicie. Znaczy moje konto. A co to znaczy? Dobra, nie wiem. Cokolwiek tam. <laughs> Jeju, jak ja się cieszę, że możecie mnie oglądać w ogóle. Wow. Kurczę, jak ja się ubrałam. Totalnie nie wiem, o, ktoś nas zaprosił, sprawy. Niestety jeszcze VIPa nie będę mieć, ale będę dla was pewnie jakieś triki nagrywać. Może na razie sobie wykasujmy tutaj znajomych. O dobra, na chwilę wyszliśmy. No i teraz chciałabym, żebyśmy może, nie wiem, kasy za dużo niestety nie mamy. No ubrań też za dużo nie mamy, to może stworzymy artbooka. Tak pomyślałam, że stworzymy artbooka, zapraszam na mój kanał, taki wiecie, zapraszający na mój kanał. No i żebyście zasubskrybowali mój kanał. Albo dobra, to jak zmienię nazwę, ponieważ i mam dla was propozycję, ponieważ faktycznie chcę zacząć nagrywać Movie Star Planet na moim kanale, to chcę zmienić nazwę i przeróbki będą raz w tygodniu, a Movie Star Planet będzie niestety kilka razy w tygodniu, więc przeróbek będzie już trochę mniej, ale podobają wam się te przeróbki, więc raczej też ich trochę będzie. No i tak to będzie wyglądać. Może stwórzmy sobie looka. Tak, stwórzmy sobie takiego looka. Mój pierwszy dzień na YouTubie. Movie Star Planet oczywiście. <laughs> Jejuś. Jakie to jest śmieszne. <laughs> Nie wiem, co mi jest. Mój pierwszy dzień na YouTube.
MSP, tak, takie intro. Zmienię po prostu nazwę mojego kanału i no, dla was. Dla was. Nakręcam na YouTubie dla was. No. Nie wiem, ile to już trwa, bo nie mogę, nie chce mi się teraz patrzeć. <laughs> Jezus Maria, jakie to wszystko posrane. No dobra, no to artbooka na razie nie tworzymy, ale chcę pozdrowić ode mnie kilka osób również. Zalecam do Rose 12, mojej również najlepszej kumpeli, no, której konta nie ukradli niestety. <laughs> Nie no, żartuję. Ponieważ ja raz ją przegoniłam w levelu, nie wiadomo z jakiej sprawy, ale Rose, pozdrawiam cię serdecznie, Zuziu kochana, pozdrawiam. Dobra, też również ją zapraszajcie. No, <laughs> nie wiem, kogo tu jeszcze mam zapromować. Proszę, piszcie mi swoje loginy w komentarzach, a ja was wtedy oczywiście z chęcią zapromuję. <laughs> I mam nadzieję, że odcinek wam się jak na razie podoba, że to jeszcze tu się będzie działo. Jak będę miała VIPa, to spróbuję założyć nasz fan klub, ale teraz może stwórzmy sobie jakiś projekt. Wiem, nie mamy dużo kasy, więc jakiś taki, wiecie, słaby projekt. <laughs> Ale dobra, Jezu, w ogóle się cieszę, że nagrywam tak a propos. W ogóle mam mało znajomych, jakieś nowe konto, albo dobra, nie stworzymy projektu, ponieważ faktycznie nie mam za bardzo do tego pieniążków. Także może pójdźmy sobie do jakiegoś czatu, albo może na statusie sobie najpierw napiszmy nagrywam. Tak, nagrywam. Może tak właśnie do jakiegoś czatu, słuchajcie, ja na łóżku się wiercę, taki mój pierwszy odcinek, więc nie piszcie mi słabo nagrywasz czy coś, bo to jest naprawdę słaby mój pierwszy odcinek. Moją historię wam już opowiedziałam, to moje konto, dobra. Nagrywam na YouTube. Pozdrowić. Dobra, nagrywam na YouTube. Może tak, będziecie mogli siebie zobaczyć. Kanał. Nie, jeszcze kanału nie piszę, bo dopiero będę pisała. Ponieważ zmienię sobie nazwę, więc jeszcze nie piszę. No i no tak słabo, słabo. No i to by było chyba wszystko jak na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Do zobaczenia. Pa!